Grzesiek, pani mówiła, że jak piasek przysypie się do góry, to moja herbatka będzie gotowa.
Wiem, piasek się przesypał, trzeba stawiać.
Tak.
Trzeba stawiać rondelek.
Herbata z miętą, a później wjedzie burger, tak? A dla mnie stek.
Więcej cukru mojego.
Ja nie słodzę, ani kawy, ani herbaty nie słodzę. Grzesiu, jak nie ty. Mój mąż nigdy nie chodził w okularach przeciwsłonecznych.
No.
A tu proszę, a tu proszę, od razu.